Hejko, witajcie! Dzisiaj ponownie obrabiam Wasze zdjęcia. Zobaczymy, czym mnie dzisiaj zaskoczycie, jakie dacie mi wyzwanie. Jestem zdania, że każde zdjęcie można w bardzo fajny sposób obrobić i zaraz Wam to udowodnię. Oto pierwsze zdjęcie, które dzisiaj poddamy obróbce. Czy to jest Gdańsk? Stare miasto w Gdańsku. Autorze tego zdjęcia, słuchaj. Mamy tutaj dużo podłogi i uciętą wieżę. Jeśli byśmy ten kawałek dodali tutaj, to byśmy mieli bardzo fajnie wykadrowane z tą wieżyczką. Na tyle, na ile jest to możliwe, starajcie się nie ucinać jakichś wieżyczek czy jakichś innych elementów architektonicznych, a widzę, że zmieściłoby się to. Ale to tak na przyszłość. Zdjęcie generalnie nie jest złe. Zima, śnieg, szaro, ponuro. Zacznijmy może od wyrównania tego zdjęcia na tyle, na ile to jest względnie proste. Ty masz poziomicę w łapie nie tak jak ja, także dużo poprawki tutaj nie ma. I teraz co? Rozjaśnimy troszeczkę to zdjęcie. O, może jakoś tak. Jeszcze skorygujemy Twój obiektyw. O, proszę bardzo. I usunęliśmy taką lekką winietę z obiektywu. Ojojoj. Kontraścik, shadowsy. Śnieg jest zielony. Podwyższymy saturację i pobawimy się troszeczkę tymi trzema kółeczkami. Pójdziemy w klimaty bardziej takie niebieskawo-zielone. O, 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 tutaj mamy jakieś zielone elementy, także zielony jak najbardziej wskazany. Będzie to wyglądać naturalnie. Jeszcze troszeczkę, o, o, o. Oj, taki mroźny klimat to zrobimy. Zobaczymy, czy jak wykadruję te panie w ten sposób, to będzie wyglądać dobrze. Zobacz. Zobaczcie to, jakby ta wieżyczka jeszcze tutaj była, to sikalafon. Przyciemnimy troszeczkę to. To jest saturacja, zrobimy ten śnieg, żeby nie był taki zielony. Nie chcę zielonego śniegu.
Nie chcę zielonego śniegu!
Weźmiemy to narzędzie. Klikam literkę O, żeby zobaczyć, co ja w ogóle zaznaczam. Bla, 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 bla. Zaznaczamy te dwie panie. Odklikam literkę O i troszeczkę je rozjaśnimy shadowsami, troszkę kontrastu. Dobra, a co jakbyśmy na przykład niebo troszeczkę jeszcze przyciemnili? O, o. No powiem, lepiej, lepiej, mi się to podoba. Tutaj jeszcze damy, o, nie aż tak bardzo, ale troszeczkę przyciemnimy jeszcze tą stronę i tą również. Dobrze, nie jest trochę za zielone to zdjęcie? Jakbyśmy na przykład o tak dali? Nie, nie. Ja nie lubię, jak niebo jest nie w takim kolorze, jakim powinno być. A wiecie co? Ściemnimy troszeczkę to zdjęcie.
O, tu mi się nie podoba, że tu jest trochę za ciemno, ale to jest wina tego narzędzia. O, zobaczcie. Aha. Jakbym to przesunęła. Ojeju, ojeju. Przesunęła tak. Będziesz ciemne i będzie jaśniejsze niebo. Co tu jeszcze mogę z wami zrobić? Nie, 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 jaśniej. Clarity. Dobra, ja tak to zostawiam. Tak wyglądało przed i tak wyglądało po. I to jest, proszę Was, kochani drodzy moi mili, drugie zdjęcie. Pierwszy raz jak ja zobaczyłam to zdjęcie, to <laughs> nie miałam kompletnie pomysłu, co ja mam z tym zdjęciem zrobić. Wiecie, skąd jest to zdjęcie? Ze Szczecina. Drogi autorze tego zdjęcia, słuchaj. Ja tak patrząc na to zdjęcie, nie wiem, na co mam patrzeć. To jest za dużo się dzieje, to jest za dużo szczegółów. To jest zdjęcie cudowne na puzzle. Tu masz dużo różnorodnych elementów. I naprawdę można by było składać godzinami ten rysunek. Przemyśl, czy nie chcesz dziś sprzedać tego na puzzle, bo to jest naprawdę dobre. Nie ma żadnej tak naprawdę głębi ostrości, bo jakby na przykład była jakaś większa głębia ostrości i na przykład sfokusowana na ten statek, według mnie byłoby to troszeczkę lepsze. Ale powiedziałam, że zrobię, zrobię. Zrobię coś tobie z tym zdjęciem. Tylko co? To jest człowiek? Lato, piękna pogoda, ładnie naświetlone zdjęcie. Zacznę również od korekcji obiektywu. Dobra, za wiele się nie wydarzyło, także też masz poziomicę w łapie. Faceci to jednak mają taką wrodzoną poziomicę w ręce. Ja to wszystkie zdjęcia robię <laughs> zawsze krzywe i muszę je poprawiać. Rozjaśniamy troszeczkę highlights, żeby uratować niebo. I teraz tak, zjeżdżamy do moich kółeczek i robimy coś a la zachód słońca. Widzicie, jak się zdjęcie delikatnie ociepla? Ja niewiele jeszcze zrobiłam. W zielone klimaty. Dobra. Nie, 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 nie. O, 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 o. Dobra. Nie chcę też przesadzić z tą obróbką. O, już się robi taki klimat a la zachodowy. Dodamy jeszcze trochę żółtego. Saturacji żółtego, ok. Ocieplimy to zdjęcie. Klikamy na jedno z moich ulubionych narzędzi i tutaj coś się wydarzyło takiego, że musimy troszeczkę to ściemnić. Tu się niebo zrobiło zbytnio żółte, tu jest niebieskie. No to troszeczkę zniebieszczymy to <laughs> niebo. Zniebieszczymy, o, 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 o. Albo wiecie co, nie. Weźmiemy drugie moje ulubione narzędzie. Klikam O, żeby zobaczyć, co ja tam w ogóle zaznaczam. Odklikuję O i teraz przesuwamy, żeby było zniebieszczałe niebo. Troszeczkę je ściemnimy.
To jako tako, żeby to nie było niebieskie, tylko białe. I te białe elementy, chociaż te najbliżej nas, też wszystkie zaznaczę tyle, o ile to nie musi być dokładne. I zmniejszymy saturację, żeby one były białe. Tutaj mamy wodę. Woda też jest niebieska. I zobaczcie, robi się taki klimat, jakby to było właśnie... O, jeszcze tutaj na żółto, zachód. Zobaczcie, jak wyglądało przed i jak wyglądało po. Chociaż wiecie co, tu jest tak za bardzo żółto, tak nienaturalnie. Jeszcze coś z tym zrobimy. Ale muli. O kurde, czas na zmianę komputera. Tu jest tak żółtawo, to żeby tak żółtawo nie było, to zaznaczam ciebie, kochany porcie. O, żeby to nie było niebieskie. Dobra, i zobaczcie. Nie jest już tak żółtawo. W ogóle nie kadrowałam. Co sądzicie o tym efekcie? Też możecie napisać, co sądzicie o tym zdjęciu. I proszę Państwa, czas na zdjęcie numer 3. Kolejność zdjęć jest przypadkowa. Ładna symetria. Nie mam czego tu się doczepić, bo to zdjęcie jest dobrze wykadrowane. Ma temat. Tematem jest słup energetyczny. Ma linie prowadzące i generalnie no, ludziom, którzy zajmują się energetyką, zdecydowanie takie <laughs> zdjęcia by się podobały. Ewentualnie, bo nie znamy historii tego zdjęcia, może gdzieś tu zza krzaczka za chwilę wyskoczy jakiś dzik. Tutaj przede wszystkim muszę to <laughs> zdjęcie też rozjaśnić i to bardzo mocno, ale też nie przesadzam z tym zbytnio, żeby mi histogram nie zwariował. Też sobie wykalibrujemy od razu. Haha, nie, nie, nie. Tu nie będziemy tego kalibrować, jest wykalibrowane jak ma być. I teraz tak, co wy na to, żeby tutaj też zrobić taki ala wschód słońca, ale też taki nieprzesadzony. Czerwony, niebieski, zielony, żółty, fioletowy, nie? Bardzo lubię pracować na tych kółeczkach, bo one zmieniają w ogóle totalnie kolor całego zdjęcia. Jednak ja nie lubię, jak kolorowe jest niebo, to nie są naturalne kolory nieba. Ju, ju, ju.
O, zobaczcie, tak. O, to już jest lepsze. Ciekawe, czy ten słup energetyczny też jest z jakichś okolic Szczecina czy Gdańska. Zrobimy sobie takie niebo. Shadowsami troszeczkę rozjaśnimy całość. Ja ogólnie zaznaczę ten słupik. Wciskam O i zobaczymy, jak bardzo mocno można ten słupik rozjaśnić. Ale widzę, że jest duży szum na tym zdjęciu. O! Jaki szuter! Żeby ten szumik usunąć, wchodzimy tu. Noise reduction, czyli szum. I troszeczkę go zredukowało. To mi przeszkadza, ale nie będę tego usuwać. Weźmiemy sobie moje ulubione narzędzie i ten dół sklaritujemy. O, na przykład w ten sposób. Damy większej ilości zieleni i troszeczkę ściemnimy. Tak mi się to podoba. I wiecie co, ja bym tutaj bardziej już chyba no nie kombinowała, no bo co jeszcze można zrobić? Możemy zaznaczyć to drzewko i je tak lekko osprać. Nie, to nie, nie. Ten słup jest trochę taki bajeczny, fioletowy, ale mi się to w takiej formie podoba. Może troszeczkę jeszcze bardziej go, żeby nie było takie ciemne. A, bo tu zauważyłam, to jeszcze jest <clears throat> kawałek ulicy. To jednak wykadrujemy Cię trochę, kochany. Klikam R i wykadruję Cię, żeby tego nie było. A tu jeszcze jest jego kolega. Zobaczcie, tu jest taki trójnogi. <laughs> Dajcie znać w komentarzach, które zdjęcie najbardziej Wam się podoba, czy to jest 1, 2, 3, 3 czy 3. A jeśli Wy chcecie, żebym obrobiła Wasze zdjęcia, to w opisie tego filmu znajdziecie instrukcję, jak to zrobić.